Musisz przeprowadzić trzech misjonarzy i trzech kanibali na drugą stronę rzeki. Musisz wiedzieć, że jeśli na jednym brzegu będzie więcej kanibali niż misjonarzy, to ci drudzy zostaną zjedzeni. Najpierw wchodzi kanibal i misjonarz, płyną na drugi brzeg. Kanibal wysiada, misjonarz wraca. Następnie misjonarz wysiada, wchodzą dwa kanibale, płyną na drugi brzeg i jeden z nich wraca. Wysiada, wchodzą dwaj misjonarze, płyną na drugi brzeg i teraz jeden wysiada i wsiada jeden kanibal. Płyną na drugi brzeg i teraz kanibal wysiada, płyną dwaj misjonarze na drugi brzeg, obaj wysiadają, wsiada kanibal, płynie na drugi brzeg i przewozi kanibali z powrotem. I teraz wraca po drugiego. I takim sposobem wszyscy są przewiezieni na drugi brzeg. Brawo!